Hej wszystkim, dzisiaj przyszedł ten dzień, dzień zemsty na samej sobie, bo inaczej tego nazwać nie mogę. Będę próbowała tego zabójczego chipsa, mam nadzieję, że przeżyję. Boję się, nie ukrywam, boję się to zjeść. Tak jak już kiedyś wspominałam, ja bardzo mocno odczuwam ostre, pikantne smaki. Naprawdę 3, 4, 5 razy mocniej mam takie wrażenie czasami. Czy kupując to wiedziałam, że robię źle? Tak. I czy mimo wszystko mam zamiar zjeść zawartość tego opakowania? Tak. Mam nadzieję po prostu tylko, naprawdę powtórzę się, że nie umrę. Ale żeby nie było, nie będę umierała sama. A jak umierać, to w ładnym miejscu. Przygotowana jestem, żeby nie było. Jogurt, mleko, wszystko jest. Czeka, aby mnie uratować. I co, bez zbędnego gadania, przedłużania, zaczynamy. Schatzi, mach deine schon auf. Zawartość trumienki, chyba nie bez powodu jest to kształt trumny. Naklejka, ostrzeżenia, chips i rękawiczka. Dobrze, że dali w zestawie, bo raczej bez rękawiczki nie powinniśmy tego jeść. Co ja robię? Nie jestem normalnym człowiekiem. Czemu ja sobie to robię? Jeszcze za tyle pieniędzy. Jeszcze nigdy w życiu nie dałam tyle pieniędzy za jednego chipsa. O, mój się połamał na dwie części. Czy to jest znak, że mam zjeść tylko kawałek? Nie. Nie będę mięczak, zjem wszystko. Uff. Proszę. Zjem całego chipsa. Poświęcam się, nie wiem dla kogo. Bin nicht pussy. <laughs> Bin ich, weiß ich, dass ich bin. <laughs> Boję się. Ich hab Angst, Schatz. Ich hab Angst. Okej, 1, 2, 3.
No.
Poczekajcie, poczekajcie. <laughs> Okej. Ja już się pocę, a jeszcze tego nie zjadłam. Okej. Eins. Eins, zwei, drei. <laughs> Nein. Nein, nein. Nein. Dlaczego? Warum mache ich das? Oh my God. Na początku chciałam dotknąć tylko tak języka, ale chyba to będzie zły pomysł. Konkretnie. Nie jestem mięczak. Komm, jetzt. Eins, zwei, drei. O Jezu.
Żałuję. Żałuję, że to zrobiłam. Przepraszam. Musiałam przerwać nagrywanie, bo było źle. Czy miałam odruchy wymiotne? Tak, miałam. Z nosa cieknie. Wszystko piecze. Tak samo usta i tutaj wokół ust. To jest nie do wyobrażenia. Nie próbujcie tego. Czy ja żałuję? Powtórzę się. Żałuję. Czy jest lepiej? Troszeczkę. Także jestem w stanie teraz cokolwiek do Was powiedzieć, bo przed chwileczką nie byłam w stanie ani jednego słowa z siebie wykrztusić. Dlaczego ja to zrobiłam? Naprawdę nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nie jestem sobie sama w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Żałuję. Żałuję. Tak ohydne uczucie. Tak ohydne uczucie to jest nie do opisania. Wszystko mam podrażnione tutaj w środku. Jak ja się cieszę, że to już powoli znika. Staje się lżejsze to uczucie i zaraz wrócę do normalności. Mam nadzieję, że nie będzie mnie dobrze po tym wszystkim. Jak ja się cieszę, że to już jest za mną. <laughs> Nie polecam takich eksperymentów. Nie kupujcie tego, naprawdę. Po co? Po co? Przerażająca jest moc tej ostrości. Wiadomo, każdy człowiek odczuwa to troszeczkę inaczej. Ale po co sprawdzać? Ja sprawdziłam za was wszystkich, wy już nie musicie, naprawdę. Było źle. Ale przeżyłam, to już zawsze jakiś plus, nie? Kończę, nic więcej wam nie mam już do powiedzenia. <laughs> Podsumowując, przeżyłam, nie polecam, mega ostre. Cieszę się, że to już jest za mną. Idę korzystać z basenu. Muszę sobie teraz to tak wynagrodzić. Mam nadzieję, że takie wideo wam się podobało. Tak. A ja się już z wami żegnam. Widzimy się w następnym filmiku. Hej!